Motofaktor kropka p l wita ponownie z targów ProfiAuto Show, to już trzynasta edycja, rok dwa tysiące szesnasty. E, tym razem moimi Państwa gośćmi są pani Monika Marzec, produkt manager Magneti Marelli oraz Szymon Latos, koordynator sieci Checkstar. Okazuje się, że Magneti Marelli jest, uczestniczyło we wszystkich trzynastu edycjach targów Profi Auto, czyli macie największe doświadczenie, macie przegląd wszystkich, e, wszystkich tych edycji. Jak te targi się zaczynały? Bo dzisiaj siedzimy w pięknej hali w europejskich warunkach. Jak to wyglądało w czasie pierwszej edycji?
Zgadza się, Motoprofil jest jednym z naszych największych klientów, w związku z czym e, od samego początku uczestniczymy we wszystkich targach, jesteśmy weteranami. E, ja pamiętam targi, które odbywały się jeszcze e, w, na terenie O P T w Siemianowicach. Do Spodka trafiły mniej więcej e, dziewięć lat temu. Przez wiele lat odbywały się w Spodku, teraz jest to drugi rok tutaj w Centrum Konferencyjnym. No, zmiana jest na pewno y, ogromna. Targi O P T były bardziej targami plenerowymi, e, gdzie pamiętam, że wszystkie firmy miały jeszcze białe boksy, e, na których e, szczytem marketingu była przyklejona naklejka. E, w Spodku początkowo również e, większość stoisk znajdowała się na antresoli. E, na płytę, tak prawdę mówiąc, firmy przeniosły się mniej więcej dwa trzy lata później. Wyglądało to zupełnie inaczej. Wystawialiśmy się wszyscy w małych boksach z ladą wielkości sześćdziesięciu do siedemdziesięciu centymetrów. No teraz po tych wszystkich latach e, zmiana standardu targów jest olbrzymia. E, Komfort naszej pracy i komfort zwiedzających jest, jest to ogromna różnica.
Ale to są atrakcje, a co z tą treścią merytoryczną, czyli z nowościami w ofercie, bo po to przychodzą tutaj e, przynajmniej profesjonaliści, którzy odwiedzają te targi. Oni by się chcieli czegoś merytorycznego dowiedzieć. I czego mogą się dowiedzieć w tym roku na stoisku Magneti Marelli?
Tak, faktycznie, poza tym, że stoiska, tak jak i nasze, mam nadzieję, podobają się i zachęcają do odwiedzenia, to nasze, naszym celem bycia tutaj jest faktycznie przedstawienie nowości w ofercie, przedstawienie nowych części, nowych urządzeń, które będą dostępne w, w sprzedaży lub już są dostępne w sprzedaży. Jeżeli chodzi o części zamienne, to my mamy ich bardzo dużo, to jest około trzydziestu linii produktowych i co roku we wszystkich tych liniach są regularne poszerzenia. Natomiast jeżeli chodzi o takie zupełne nowości, które pojawiły się od ostatnich targów Motoprofilu, to na pewno gama dedykowanych sond Lambda. Do tej pory Marelli sprzedawało głównie sondy uniwersalne. W tej chwili zupełnie nowa, pełna, nowy pełen zakres sond Lambda do, do samochodów sond dedykowanych. Oprócz tego po wielkim sukcesie naszych świateł do jazdy dziennej, które były w dwóch wariantach, podłużnym i okrągłym. W tym roku postanowiliśmy o nowej wersji tych świateł, w związku z czym do oferty zostały wprowadzone światła L E D osiemnastodiodowe, uniwersalne do zastosowania zarówno w samochodach osobowych, jak i ciężarowych, do wykorzystania w samochodach, nie wiem, przykładowo systemem start and stop. I to jest taka nowość, o którą tutaj nas się pytają wszyscy, dlatego że mamy bardzo fajny ekspozytor, który, który budzi zaciekawienie.
No i jest podobno nowość związana z klimatyzacją, coś co ma ułatwić życie mechanikom, którzy tropią te trudne do zlokalizowania wycieki z układu klimatyzacji.
System polega na uproszczeniu procedury naprawy, czyli zamiast wyciągać całego, cały przewód, czy to gumowy, czy, czy aluminiowy, czy aluminiowo-gumowy, wycinamy nieszczelność, wycinamy ten element, gdzie jest nieszczelność i zastępujemy go, wstawiamy, nazwijmy to taką mufę, która, która jest w stanie uszczelnić te dziesięć piętnaście atmosfer, które, które tam w systemie się znajduje. Poza tymi rzeczami związanymi z klimatyzacją, z takich nowości mamy tak urządzenie tak zwany hybrid starter, urządzenie, które służy do awaryjnego uruchomienia samochodu. Generalnie w każdym serwisie jest urządzenie o nazwie booster, czyli, czyli urządzenie, które posiada akumulator bądź dwa akumulatory i służy do tego, że jeżeli w, w samochodzie akumulator padł, jak się to mówi potocznie, jest możliwość uruchomienia tego samochodu, bo wiadomo, nowe, nowe samochody nie lubią odpalania na tak zwany pych, bo się różne e, rzeczy tam możemy więcej zepsuć niż, niż, e, niż to wszystko warte. Natomiast ten nasz hybrid starter jest to konstrukcja lekka, jest to konstrukcja nowoczesna, nie ma akumulatora, jest to oparte na kondensatorach, czyli kondensator zbiera energię i nawet jeżeli to urządzenie jest rozładowane, z, potrafi ściągnąć z systemu, z, z układu elektrycznego jeszcze resztki tej energii elektrycznej z, do kondensatorów, nazbierać je i tak zwanym takim jednym strzałem pozwoli uruchomić samochód, który, który, który już, że tak powiem, akumulator mu przestał działać.
A propos ułatwiania życia i e, pracy mechanikowi, e, mechanicy potrzebują więcej mechaników, tak? Warsztaty potrzebują więcej mechaników, trzeba szkolić młode kadry i tutaj zdaje się, że e, coś Magneti Marelli właśnie robi.
Magneti Marelli od około trzech lat ma taki projekt wsparcia dla szkół. Projekt polega na tym, że oferujemy szkołom pomoc dydaktyczną, nazwijmy to. Ta pomoc jest jakby dwueta-, znaczy dwuetapowa, szkoła sobie może wybrać, bo mamy, mamy w ofercie specjalnie dla szkół są zrobione specjalne ceny na testery diagnostyczne.
Powiedzmy, ta cena jest dwa trzy razy niższa od ceny rynkowej. Dodatkowo szkoła nie musi wykupywać abonamentu na aktualizację do, do danego testera, gdyż jest to dożywotnie, więc szkoła ma jakby jednorazowy wydatek, jednorazowy zakup i do końca świata idzie jeden dzień dłużej, jak to jeden pan już w telewizji mówił, e, może, może sobie używać tego naszego urządzenia. E, poza tym też nie muszą wybierać, czy to ma być oprogramowanie w tym testerze do samochodów osobowych, do ciężarowych czy do motocykli. Mogą mieć wszystkie trzy i do tych wszystkich trzech mogą mieć tą aktualizację dożywotnią. To jeżeli chodzi o sprzęt. Natomiast wiadomo, nie, szkoły w tym momencie nie mają funduszy na, albo mają, ale jest to jakoś tam uzależniono, uzależnione, że gdzieś za pół roku coś będzie i tak dalej, i tak dalej.
Ograniczone.
Dla takich szkół mamy jakby tą drugą część, która jest gratisowa. W tym pakiecie jest, są, wysyłamy zawsze szkole, szkole jakieś plakaty techniczne, materiały do szkoleń, czy to o klimatyzacji, o budowie, o zapłonach i tak dalej, i tak dalej. Także trochę, trochę tych rzeczy, które można przekazać na zajęciach uczniom. Poza tym z takich ciekawszych rzeczy szkoła otrzymuje program tak zwanego wsparcia warsztatowego, jak, jak, jakim jest RETIS. I to szkoła dostaje też nieodpłatnie. To jest program, który działa na czterech stanowiskach i co roku go trzeba jakby aktualizować, natomiast ta aktualizacja odbywa się za, za darmo. Jest potrzebny mail, szkoła się zgłasza do mnie, ja piszę gdzie trzeba i dostają nowe hasło, login i, i dalej mogą przez rok działać i pokazywać yy, uczniom, jak to, jak to działa, jak te, jak te programy działają, bo nawet yy, mechanicy o długoletnim stażu uważają, że jest coś takiego jest im niepotrzebne, a potem są telefony, a z jakim momentem to dokręcić, a kiedy tam rozrząd wymienić, a kiedy olej i tak dalej, i tak dalej. Właśnie to są takie programy, które ułatwiają życie i nie pozwalają sobie zaśmieciać głowy jakimiś tematami, które są dostępne w, w trzydzieści sekund, tak?